Cześć! Z pewnością spotkałeś się z sytuacją, kiedy wpisywałeś w Google nazwę jakiegoś produktu i całe top 10, wszystkie wyniki zajmowały wyszukiwarki cenowe. Porównywarki, przepraszam, cenowe. Taka sytuacja miała do czasu, jak z pewnością wiesz, do lutego, kiedy to Google wzięło się za te porównywarki i ukarało je za stosowanie nieetycznych metod SEO. Agencje SEO, które obsługiwały te firmy, były na tyle leniwe, że wykorzystywały systemy OSWL, dzięki którym bardzo łatwo pozycjonowały strony na tysiące fraz kluczowych. Ja nazywam się Sławek Gdak i wkrótce w Mieście Szkoleń chciałbym Ci pokazać technikę, która pozwala pozycjonować stronę na setki i tysiące fraz kluczowych. Fraz kluczowych bardzo dobrej jakości, które generują bardzo dobry ruch, który konwertuje. Nie jest to bardzo słabej jakości ruch, tak jak często jest w agencjach SEO, o czym powiem Ci też na szkoleniu w Case Study. Ta technika, co najlepsze, jest darmowa, nic nie kosztuje. Ja na przykładzie swojego bloga powiem Ci, że w ostatnich 3 miesiącach ściągnąłem ruch z 8200 fraz. Także jak widzisz, potęga w tym jest bardzo duża. Co więcej, chciałbym Ci pokazać właśnie case study z optymalizacji serwisów, pokazać Ci jak przykłady dobrej optymalizacji, złej optymalizacji, czy też jej braku. Chciałem Ci omówić też case'y z życia wzięte moich znajomych, przyjaciół, którzy pokazali, że dobór odpowiednich fraz kluczowych rzeczywiście pomógł im postawić biznes na nogi. Mam też case w drugą stronę, kiedy mógłbym pogrzebać pewien biznes, wybierając daną firmę. I chciałem też zwrócić Twoją uwagę na agencje SEO, które bardzo często nas oszukują. Bardzo mało jest tych rzeczywiście agencji SEO, które bardzo dobrze pozycjonują i dobierając odpowiednią frazę kluczową właśnie nie szkodzą Twojemu biznesowi. Mam nadzieję, że zainteresuje Cię technika pozyskiwania setek czy tysięcy użytkowników na Twoją stronę, którzy będą bardzo dobrą jakości ruchem i spotkasz się ze mną wkrótce na webinarze w Mieście Szkoleń. Do zobaczenia, Sławek Gdak.